Moi drodzy, dlaczego nagrywam ten przekaz w formie wideo? Otóż dlatego, że chcę Wam pokazać pewne dzieło, którym się ostatnio zaczytuję, które ostatnio sprawia mi ogromną przyjemność, którego czytanie sprawia mi ogromną przyjemność. Jest to dzieło autorstwa Donalda Robertsona, no i też rysownika Zenunio Fragi, który Portugalczyka chyba, albo Brazylijczyka, nie wiem. W każdym razie znam Donalda Robertsona, który jest Kanadyjczykiem. Kanadyjczykiem, który od wielu lat propaguje stoicyzm, jest miłośnikiem szczególnie Marka Aureliusza, napisał szereg książek na jego temat i nie tylko, na temat stoicyzmu generalnie. Jest propagatorem, współtwórcą konferencji corocznej o nazwie Stoikon, na którą przybywają też nasi znani propagatorzy stoicyzmu, między innymi Piotr Stankiewicz i Tomasz Mazur. I z tego co wiem, Donald Robertson jest też terapeutą CBT, czyli Cognitive Behavioral Therapy, czyli terapii poznawczo-behawioralnej, która według twórców tej terapii opiera się przede wszystkim na naukach Epikteta, na naukach stoików, co jest właśnie ciekawostką. I kiedy czytam i poznaję te ćwiczenia, czytam o CBT, czytam o tej terapii, to rzeczywiście widać podobieństwo, jeśli chodzi o teksty szczególnie z diatrybów i Enchiridiona, Epikteta. Bardzo mi się to podoba. Autorefleksja też, którą dzieli się Marek Aureliusz oraz Seneka w swoich listach. To wszystko widać wyraźne podobieństwo, czyli można powiedzieć, że podwaliny pod współczesną terapię CBT zostały położone już 2,5 tysiąca, 2000 lat temu. 2,5 tysiąca lat temu w Grecji, a 2000 lat temu w starożytnym Rzymie. Dlaczego nagrywam ten odcinek wideo? Dlatego, że chcę Wam pokazać dzieło, które kupiłem. Jest to Verissimus. Wyobraźcie sobie, jest to komiks. Komiks autorstwa Donalda Robertsona, który napisał go i poprosił o zilustrowanie przez Zenunio Fragę po to, żeby opisać życie Marka Aureliusza od jego dzieciństwa aż po jego śmierć. Świetne przygody, świetne ćwiczenia, pełen tekstów mądrości, jego relacji z nauczycielami, rodziną, wyzwania, którym był poddawany, wojny, które prowadził, bitwy, które wygrywał i najważniejsza bitwa, bitwa ze samym sobą, którą prowadził codziennie, pisząc rozmyślania, słynne rozmyślania do siebie samego. I bardzo mi się podoba tytuł Verissimus, czyli najprawdziwszy z prawdziwych, można powiedzieć. Polecam Wam serdecznie. Donald Robertson napisał szereg książek. Teraz czytam też jego książkę na Kupiłem ją na Kindlu. Myśl jak rzymski cesarz, praktykuj stoicyzm Marka Aureliusza. To jest właśnie książka, którą czytam obecnie na Kindlu. Polecam Wam książki Donalda Robertsona, polecam też śledzenie jego na Twitterze. Wrzuca bardzo ciekawe wstawki dotyczące właśnie mądrości stoickiej, dotyczące też terapii. Serdecznie zapraszam.